Volvo V50. Woda na podłodze pod fotelem pasażera, jak i pasażerów z tyłu. Winowajca ten oto króciec z kątem 90 stopni, który był zatkany. Jak odpiąłem to, ten wężyk, woda się polała. Ale woda jako tako nie lała się tędy, tylko gdzieś tędy. Widać to po tym elemencie, który jest już mocno skorodowany. No i po tym zacieku jednocześnie. I woda sobie płynęła tą podłogą w dół aż do końca. Tak, w pierwszej kolejności zaobserwujecie sobie, że mokry jest tylny dywanik, bo przedni dywanik o dziwo nie był jeszcze mokry, ale był mokry już. Była mokra już gąbka. Od strony kierowcy sucho.